Cześć, z tej strony Maciej Gnyszka. Kolejny, kolejny film nagrywam o książce. Jest w ogóle cała playlista u mnie na kanale o, o książkach, playlista do przeczytania. I, i planowałem tam nagrać recenzję książki Netflix to się nigdy nie uda, autorstwa Marka Randolpha. Mark Randolph, pierwszy prezes Netflixa i jego twórca w zasadzie i pomysłodawca. Książka, o której miałem nagrać recenzję i można powiedzieć, że ten film jest troszkę jakąś jej recenzją. Natomiast to jest bardziej film o tym, co się stało, gdy wrzuciłem zdjęcie dokumentujące to, że tę książkę czytam. Otóż e, oczywiście podniosło się larum, e, że ale jak to w ogóle, przecież, przecież Netflix jest lewacki, promuje e, wszystkie plagi współczesnego świata. No i odpowiedź brzmi, i co z tego? To znaczy, mm, jeżeli w Hollywood promują wszystkie plagi tego świata, to czy to znaczy, że nie potrzebujemy na przykład jeszcze lepszego, jeszcze bardziej wpływowego katolickiego Hollywoodu? No chyba potrzebujemy. Czy jeżeli w Netflixie pro, promują wszelkie możliwe plagi tego świata, to czy przypadkiem nie jest tak, że nie potrzebujemy przaśnej telewizji Trwam, a właśnie e, jeszcze le- lepszego, jeszcze bardziej rozhulonego, rozhulanego Netflixa? No wydaje mi się, że tak. I teraz pytanie. E, e, Mark Randolph swoją drogą, wydaje mi się, że to jest chyba nawet wierzący facet. E, i, i to nie jest przypadek, że odszedł bardzo wcześnie zresztą z Netflixa i Netflix wtedy, gdy on nim rządził, a Netflix dziś, to są absolutnie dwa różne światy. Innymi słowy, czy warto uczyć się, jak zbudowano potęgę czegoś, co jest bardzo dużym przeciwnikiem świata, którego byśmy chcieli, czy może warto zamknąć na to oczy i powiedzieć, nie, nie obchodzi mnie, dlaczego oni osiągnęli sukces, brzydzę się tym, co oni robią, już wyniku tego sukcesu, więc nie poznam, dlaczego odnieśli sukces, więc ja nie odniosę tego sukcesu. Kurczę, jak głupie jest to rozumowanie. Jak głupie jest to niestety rozumowanie. Mówi o tym oczywiście Pismo, Pismo Święte, mówiąc o tym, że uczniowie światłości są bardzo często mniej ogarnięci od synów ciemności i tak dalej, i tak dalej. Nie musi tak być. Naprawdę, w sferze profesjonalnej albo coś jest skuteczne, albo coś jest nieskuteczne, albo jest porządnie ro- robione, al- albo nieporządnie robione. No i, i tyle, no i tyle, i, i nic więcej. Warto się uczyć od założyciela. Widzę, że coś moja dawka, moja dawka, słuchajcie, rutinoskorbinu przestała działać, bo coś się chyba zrobiłem jak jakiś taki rozmyty. Ale nie po to, żeby rozmyć mój przekaz. Mój, prze, mój przekaz jest bardzo prosty. Powinniśmy, przez my, e, rozumiem, no, wszystkich, którzy chcieliby innego świata niż ten, jaki jest, powinniśmy wszyscy się uczyć od tych, którzy mają wielki wpływ na ten świat. A więc jeżeli naszym wielkim przeciwnikiem jest Netflix, to powinniśmy sprawdzić, jak doszło do tego, że Netflix, którego jeszcze dziesięć lat nie było w ogóle na, w ogóle na arenie sporu cywilizacyjnego, zajął na tej arenie tak poczesne miejsce, bo chyba coś przegapiliśmy, jeśli do tego dopuściliśmy. Innymi słowy, no, być może można by powiedzieć, nie palcie Netflixu, zakładajcie własne, ale prawdziwe Netflixy, a nie jakieś takie karykatury spod znaku ja z synowcem na przedzie i jakoś to będzie. Więc ja polecam każdemu, kto uważa, że Netflix jest istotnym wrogiem, sprawdzić, dlaczego Netflix stał się istotnym wrogiem, jaka kultura organizacyjna spra- sprawiła, że osiągnął tak niebywały sukces, mimo tak wielu problemów w dojściu do tego sukcesu, i pod tym względem ta książka jest absolutnie obowiązkową lekturą dla każdego przedsiębiorcy. Tak, absolutnie obowiązkową lekturą dla każdego przedsiębiorcy, bo to jest książka o przedsiębiorczości. To nie jest książka o, o czarnoskórych aktorach grających Mikołaja Kopernika czy, czy Pana Jezusa, albo o jakichś tam L G B T jazdach, albo nie wiem czym. Nie, ta książka to jest książka o biznesie, o tworzeniu produktu, o tworzeniu oferty, która trafnie diagnozuje potrzeby ludzi i, i metodą prób i błędów, pomimo wielu zwrotów akcji, doprowadza projekt do sukcesu. O tym jest ta książka. O, o, o tym jest ta książka. Po prostu. Dlatego zanim podniesiesz rękę, by sięgnąć po kamień, że ktoś czyta memuary założyciela Netflixa, bo Netflix jest lewacki, po prostu przeczytaj to. No i tyle, i tyle. Tyle chciałem dziś powiedzieć. Będzie jeszcze w tym temacie inny film o, o Amazonie, ale to innym razem. Tymczasem, jeśli to, co mówię, dla Ciebie ma sens, daj kciuka w górę. Dlaczego? Bo dzięki temu do większej liczby ludzi trafi ten film. Jeżeli masz coś do powiedzenia w tym temacie, na przykład chcesz stwierdzić, że jestem głupi, ponieważ nie powinniśmy się uczyć od Netflixa, bo się ubrudzimy, to napisz o tym w komentarzu. A jeżeli uważasz, że mam rację, też napisz o tym w komentarzu. Chętnie o tym pogadam, chętnie inni na pewno przeczytają, co masz do powiedzenia, ale produkt uboczny tego będzie taki, że wieść o moim materiale dotrze do większej liczby ludzi. Pozdrawiam Cię gorąco, a jeśli jesteś tu po raz pierwszy, no to koniecznie, no to koniecznie zostaw suba, zasubskrybuj mój kanał, a na ostatnie trzydzieści sekund zostawię Cię z rekomendacjami filmowymi z mojego kanału. Obejrzyj sobie, co tam jeszcze ciekawego nagrałem. Dzięki, cześć!